Pokażę dzisiaj, co ja tu mam. Tu są octy, a tu są maceraty olejowe z różnych ziół i ze wszystkich tych maceratów mogą powstać kremy. Wszystkie kremy robię tak samo, a mianowicie emulguję maceraty woskiem pszczelim i dodaję kilka kropli olejków eterycznych, naturalnych, a jako konserwant witaminę E w kropelkach, taką z apteki zwyczajną. I teraz opowiem, jakie tu mam maceraty. Więc mamy tak, wrotycz, jaskółcze ziele, krwawnik, płatki róży w wysokiej butli. Potem mamy taką ziołową mieszankę w tym dużym słoju. Yy, następnie jest mieszanka stricte dermatologiczna. Tutaj mamy olej świętojański, czyli jest to macerat olejowy z kwiatostanu dziurawca. Następnie leci aksamitka, trochę kwiatków, a trochę maceratu. Kwiatki też dodaję w niewielkich ilościach, wtedy jest taki bogatszy ten krem. No i na koniec to tutaj jest piołun i nagietek. Poniżej mam takie kasety zamykane, żeby mi tu żadne myszki nie biegały po produkcji, że się tak wyrażę. Tu mamy wczorajszy krem z rokitnika, trzeba mu jeszcze zrobić etykietki. Jest jeszcze ostatni słoiczek miksu ziołowego. Oto jest właśnie z tego dużego słoja bardzo fajny kremik. Mnie się on najbardziej podobał ze wszystkich moich kremików, tak w odbiorze, w użytkowaniu. Tu jeszcze mam maść z piołunu, która jest robiona też w ten sam sposób, ale nazwałam ją maścią, a nie kremem, dlatego że nie dodawałam tutaj żadnych aromatów. Stwierdziłam, że piołun to ma swój smród taki ostry, że nie będę tu robić jakichś ryzykownych mieszanek zapachowych.